Za nami 28. Ogólnopolski Turniej Piłki Siatkowej Dziewcząt i Kobiet organizowany przez Uczniowski Klub Sportowy Koliber. Dwudniowa impreza odbywała się w halach sportowych przy Szkole Podstawowej nr 2 oraz pierwszym Liceum Ogólnokształcącym. Do rywalizacji przystąpiło 12 zespołów w kategorii młodziczek oraz 9 zespołów w kategorii OPEN. Młodsze zawodniczki wyszły na parkiet w sobotę 5 kwietnia. Zgodnie z nazwą turnieju w stawce znalazły się ekipy z całej Polski.
Patrząc tak po województwach, to województwo lubuskie, opolskie, wielkopolskie, dolnośląskie, łódzkie. Mieliśmy w ubiegłych latach z dalszych województw jeszcze, no ale formuła się troszkę okroiła ze względów organizacyjnych. Kiedyś drużyny nocowały u nas, no w tej chwili odeszliśmy, ponieważ wymogi sanepidu sprawiają, że niestety nie możemy kwaterować w szkole. To są konsekwencje pokowidowe.
W gronie uczestników nie mogło zabraknąć oczywiście reprezentantek Ostrzeszowa, choć tym razem ich wynik miał znaczenie drugoplanowe. Dla młodych siatkarek był to pierwszy poważny turniej.
Drużyna walczy o doświadczenie, ponieważ to jest nowy zespół, praktycznie złożony we wrześniu. To są dziewczynki w porównaniu do tych, które przyjechały młodsze, bo to są siódme i szóste klasy. Więc celem jest przygotowanie się jakby do kolejnego sezonu i taki cel sportowy będzie postawiony na przyszłorocznym turnieju. Ten turniej mają się ograć, poczuć atmosferę dużych zawodów i nabrać doświadczenia. Nie stawiałem celu sportowego, po prostu to, co ugrają, przyjmę <laughs> z pokorą.
Na pewno jest bardzo stres, bo jednak przy pierwszych takich turniejach ciężko jest opuścić ten stres od nas. No i podczas akcji, które nas nie wychodzą, musimy jednak się zebrać. Kiedy nam wychodzi, to jest bardzo dobrze, ale odczuwamy wielki stres.
Jak rozpoczęła się przygoda Hani z piłką siatkową?
Najpierw poszłam na trening, lecz nie pasowało mi za bardzo, mam dużo zajęć dodatkowych i nagle w pewnym momencie przyszedł czas na turniej powiatowy właśnie z siatkówki. No i grając na WF-ie dyrektor nam zaproponował, że możemy przyjść na taki trening początkowy i sprawdzimy nasze umiejętności. No i po jakimś czasie zostaliśmy i właśnie graliśmy. Teraz robimy czasami sobie też sami treningi, aby jednak trenować i stawać się coraz lepszym. Czuję pasję robiąc to i czasami jednak można się wkurzyć, kiedy coś nie wychodzi, ale kiedy wyjdzie, to odczuwa się taki sukces w duszy. Treningi mamy 2 razy w tygodniu z panem trenerem Jerzym Kurzawą. Trenujemy raz W czwartek sobie tak sami sobie robimy gry i albo trenujemy przyjęcie, wystawę i elementy, które są nam potrzebne. No i mamy również dodatkowy WF z siatkówki, gdzie każde osoby zapisane mogą przyjść. Też właśnie pan dyrektor Jerzy Kurzawa skupia się na nas, aby nam dobrze szło.
Ostatecznie ostrzeszowskie Kolibry zajęły 12., a więc ostatnie miejsce, ale już dziś wraz z trenerem zapowiadają, że za rok powalczą o znacznie wyższe cele. Niedzielne zmagania zakończyły się natomiast triumfem UKS Świt Drzonków, jednego z głównych faworytów imprezy.
Ja powiedziałem dziewczynom, że mają się bawić, że tu nie ma żadnej presji na niczym. Mają się po prostu bawić, jakby kiedyś młodsze grały z uśmiechem na twarzy, a nie się mają stresować, denerwować. Po prostu mają to ten turniej i kolejne uważać za zabawę. W tym roku już mamy koniec, już jesteśmy po 1/8 Mistrzostw Polski. Nie udało nam się awansować do ćwierćfinału, dlatego ten turniej jest takim przetarciem przed kolejnymi. Za tydzień jedziemy na następny turniej do Gubina. Także przecieramy się, wymieniamy dziewczyny z rocznika 2/10, która już zostają kadetkami. Nowe przychodzą i testujemy te młodsze, które będą w pierwszym zespole. U nas w Zielonej Górze są dwa kluby, z czego my mamy ponad 200 trenujących samych dziewczyn. Także w drugim klubie myślę, że jest około setki.
W wielkim finale UKS Świt Drzonków 2-0 pokonał TKS Siatkarza Jarocin. Trzecie miejsce zajął MKS Piast Głogów. MVP całego turnieju została Natalia Szary z UKS Świt Drzonków, a najlepszą zawodniczką UKS Koliber Ostrzeszów wybrano Maję Bartoszewicz. W niedzielę ostrzeszowscy kibice mieli już znacznie więcej powodów do zadowolenia. W kategorii OPEN rekrutująca się spośród byłych zawodniczek UKS Koliber reprezentacja Ostrzeszowa sięgnęła po złoty medal, wygrywając w finale z UMKS Wolej Głogów 2-0. Dodatkowo MVP turnieju została Zuzanna Kicman, natomiast najlepszą zawodniczką zespołu gospodarzy wybrano Nadię Ambroży.
Myślę, że zacząć najlepiej jest od pana Jerzego Kurzawy. Pan Jerzy jest cudownym człowiekiem, który opiekuje się każdą z nas. Jeżeli coś się dzieje, to zawsze możemy na nim polegać. I UKS Koliber jest super klubem, jest atmosfera bardzo fajna, przyjazna. Nikt tutaj nie ma do nikogo nic za złe, zawsze się wspieramy. I ogólnopolskie mamy co roku, więc mamy taki turniej, na którym możemy się wykazać i pokazać, jaką stanowimy drużynę. Naszym dużym osiągnięciem było zajęcie drugiego miejsca rok temu na ogólnopolskim turnieju. Zostawiłyśmy, jak już mówiłam wcześniej, serducho, bo też UKS Koliber na tym się opiera. Każda dziewczyna jest wypełniona dużą miłością do tego klubu i tak też się zakończył.
Jednym z gości honorowych wydarzenia był Jacek Broński, prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej.
Jeżeli chodzi o turnieje w Ostrzeszowie, to jest długa tradycja, 28. turniej. Niewiele w Wielkopolsce jest imprez z tak długą tradycją. Natomiast ten turniej dzięki panu Jurkowi od tylu lat cieszy się dużą popularnością. Zjeżdżają tu zespoły nie tylko z województwa wielkopolskiego, ale i z całej Polski.
No i poziom jest bardzo wysoki. Swego czasu na tych turniejach gościła reprezentacja Wielkopolski w ramach swoich przygotowań do mistrzostw ogólnopolskich. Oprócz tych zmagań typowo ligowych, gdzie walczy się o każdą piłkę, tutaj można sprawdzić drugi garnitur zawodniczek, także dać pograć wszystkim, tak żeby to doświadczenie boiskowe w późniejszych latach procentowało. Kwestia organizacji, ona wymaga dużo wysiłku, dużo zaangażowania i dużego wsparcia zarówno samorządu, jak i partnerów indywidualnych. I nie jest to takie proste w zorganizowaniu, dlatego jeszcze raz duże słowo uznania dla organizatora, bo większość klubów woli pojechać i po prostu łatwiej to wszystko przychodzi.
No, jesteśmy na pewno dumni, bo no, 28 edycji to już półtora pokolenia. Mamy dziewczyny, których mamy grały już tutaj, więc bardzo się cieszę, że jakaś tam kontynuacja jest. No i póki sił starczy, ciągniemy to. Cieszymy się, że tutaj władze samorządowe wspierają naszą imprezę, czy rzeczowo, czy finansowo. No i mamy również grupę naszych wypróbowanych sponsorów, darczyńców. No tutaj muszę wymienić pana Piotrka Więcka, który od samego początku wspiera naszą imprezę, no będąc takim głównym sponsorem.
Trzymamy kciuki, by przyszłoroczna edycja ogólnopolskiego turnieju piłki siatkowej dziewcząt i kobiet zakończyła się zwycięstwem ostrzeszowianek w obu kategoriach wiekowych.